Trump zafundował nam taki najbardziej klasyczny powrót idei sprawiedliwości.
Przeszliśmy przez strasznie ciemną dolinę w Ameryce. Te 4 lata Bidena to było pogrążanie się w coraz głębszy wąwóz.
Wreszcie jest ktoś, kto pokazuje, że jak go wybrali, to on zamierza to, co obiecał, wdrożyć w życie. No to jest piękna sprawa.
Ten chłop jeszcze nie zaczął urzędować, a już wykonał robotę. 78 dekretów Bidena jednym podpisem zlikwidował. To jest realizacja obietnicy wyborczej. Tam był na przykład Zielony Ład. Tam były te wszystkie idiotyzmy, które pan nazywa genderyzmem. No dwie, że my w ogóle rozmawiamy, Lisicki z Cejrowskim teraz o tym, że są tylko dwie płcie, to a w Ameryce też się dziennikarze zorientowali, że to trzeba zapisywać w urzędowych dokumentach.
No. No tak.
Natomiast jeszcze o Donaldzie Tusku pan ciągle mówi, nie wiem po co. Jak Tusk wcześniej mówił, że to jest agent ruski o Trumpie, to teraz agentowi wysyła gratulacje? Jak dziwki portowe. Im jest wszystko jedno, co powiedzą, byle klient zapłacił.